Szkoła Podstawowa nr 7 z oddziałami integracyjnymi przy ulicy Kilińskiego 48 jako jedyna placówka z miasta zakwalifikowała się do programu Ministerstwa Edukacji Narodowej Cyfrowa Szkoła. Ma on na celu rozwijanie kompetencji w zakresie stosowania technologii informacyjno-komunikacyjnych. W ramach programu szkoła zostanie wyposażona w nowoczesne pomocy dydaktyczne.
Będą to laptopy dla uczniów, przy czym do korzystania tylko w szkole i laptopy dla nauczycieli. Oprócz tego bardzo dużo sprzętu, projektory multimedialne, rzutniki, tablice interaktywne. No i oczywiście musimy dysponować właściwym podłączeniem do internetu, bo to wszystko musi funkcjonować w internecie.
Projekt pilotażowy prawdopodobnie będzie realizowany od przyszłego roku szkolnego. Teren, na którym dawniej znajdował się plac zabaw, już od września zmieni swój wygląd. Wszyscy jeżdżący na deskach, rolkach czy rowerach będą mogli doskonalić swoje triki na w pełni profesjonalnym skateparku.
Pojawi się tutaj cała infrastruktura z betonu architektonicznego, również te urządzenia i najazdy będą żelbetowe i z betonu architektonicznego. Pojawią się do tego poręcze. Te urządzenia, które tutaj się pojawią, najazdy, zjazdy, staraliśmy się, by były takie, o jakich myślą skaterzy z Ełku.
Korzystanie z obiektu będzie bezpieczne i możliwe nawet wieczorami.
Dodatkowo cały ten plac będzie monitorowany, więc pojawią się kamery i oświetlony, co daje możliwość korzystania również o zmroku. Pojawią się ławeczki po to, żeby sobie przysiąść, a w przyszłym roku chcielibyśmy również tutaj postawić w pobliżu ściankę do wspinaczki skalnej.
Pieniądze pochodzą z programu profilaktyki przeciwalkoholowej. W 108 Szpitalu Wojskowym rozpoczął działalność Oddział Chemioterapii Jednodniowej, który jest filią szpitala MSWiA w Olsztynie z Warmińsko-Mazurskim Centrum Onkologii. Leczeni są tam pacjenci z chorobą nowotworową za pomocą cytostatyków, czyli tzw. chemioterapii.
Jest to oddział chemioterapii dziennej, w której leczenie jest prowadzone od rana do godzin popołudniowych, natomiast pacjenci na noc wracają do swoich domów. I chemioterapia jest podawana od poniedziałku do piątku i zaczynamy o godzinie 9 rano. Od początku do końca podawania chemioterapii jest przy pacjencie onkolog kliniczny, tak żeby maksymalnie zwiększyć bezpieczeństwo jej podawania.
Utworzony oddział jest kolejnym etapem rozwoju ośrodka onkologii. Pierwszym było utworzenie poradni onkologicznej.
Kolejnym jest ten oddział chemioterapii. Mamy również plany na przyszłość, żeby tu stworzyć ośrodek onkologiczny. Myślimy w następnej kolejności o radioterapii, a w przyszłości o oddziale onkologicznym oraz oddziale chirurgii onkologicznej.
Po raz siódmy odbędzie się w wielu miastach w Polsce Marsz dla Życia i Rodziny. Tegoroczny marsz został zaplanowany na 3 czerwca. W Ełku rozpocznie się o godzinie 15 na parkingu przy Stadionie Miejskim, a potem uczestnicy przejdą ulicami Piłsudskiego, Mickiewicza, Wojska Polskiego na plac Jana Pawła II. Tu odbędzie się piknik połączony z koncertem zespołu Kapela Dzieci Naszych.
Od tego jest życie, żeby się nim dzielić.
Bez życia nie ma wzrostu, bez życia nie ma dynamiki, bez życia nie ma radości i nie ma miłości.
Warto o to dbać, warto to pokazywać innym, że nie jesteśmy sami.
Dlatego będę namawiał wszystkich, żeby przyszli na marsz dla życia i dla rodziny.
I polecam i zapraszam.
Marsze są przede wszystkim świętem rodzin. Stanowią okazję do tego, by publicznie manifestować radość z posiadania rodziny. Odbywają się także po to, aby upominać się o prawa tych, którzy sami nie mogą się bronić, dzieci nienarodzonych. Taki widok nie zdarza się na co dzień. Po jeziorze Ełckim będą pływać smoki napędzane siłą ludzkich mięśni. Wyścigi smoczych łodzi odbędą się w Ełku po raz trzeci i w tym roku w trzech kategoriach: szkoły ponadgimnazjalne, służby mundurowe oraz kategoria otwarta, w której pływali samorządowcy, przedstawiciele instytucji oraz mieszkańcy Ełku i powiatu. Widowisko będzie na wodzie, ale i na brzegu zaplanowano sporo atrakcji. Wyścigi połączone będą z piknikiem rodzinnym, podczas którego będzie można wspinać się na ściankę lub strzelać gole do specjalnej bramki. Impreza wystartuje punktualnie w południe 2 czerwca w Międzyszkolnym Ośrodku Sportowym w Ełku. Wyścigi organizuje Starostwo Powiatowe w Ełku przy współudziale Międzyszkolnego Ośrodka Sportowego w Ełku i Urzędu Marszałkowskiego w Olsztynie.